Serdecznie witamy naszych znakomitych gości. Pana ministra Marcina Horałę, sekretarza stanu w Ministerstwie Funduszy i Polityki Regionalnej.
Wojewodę pomorskiego pana Dariusza Drelicha. Witamy panią Annę Kryszewską i Alicję Wasilewską, menadżerów do spraw rozwoju relacji społecznych.
No ja mogę tylko tyle powiedzieć, że się bardzo cieszę, że kolejnej mojej młodzieży, moim dzieciom możemy przybliżyć tu wspólnie jako samorząd marzenia o lepszej szkole, czyli sala gimnastyczna z częścią dydaktyczną i naprawdę w Wilanowie w tej chwili widać wzrost ilości dzieci, bo to się kręciło tak w ostatnim czasie gdzieś tam 60, 80, a w tej chwili już jest zdecydowanie grubo ponad setka i widać tą tendencję rozwojową. No w związku z tym się bardzo cieszymy, że mogliśmy im takie warunki zaproponować, tym bardziej, że wkład tutaj gminy to jest, można powiedzieć, 2% do 100%, czyli niecałe 7 milionów koszt, to można sobie łatwo policzyć. Udało się dzięki tu wsparciu rządowej najpierw inwestycji, a później Polskiego Ładu. No i tak się bardzo z tego cieszymy, naprawdę. No dzisiaj piękny dzień, tym bardziej, że tu młodzież już zaczęła się uczyć 4 września, byłem na otwarciu roku szkolnego, no to takie widziałem niedowierzanie i szok. Rodzice, dzieci stały tak cichutko, jak nigdy na żadnym otwarciu. Po prostu nie mieli takich warunków do tej pory. Także no bardzo, bardzo się z tego cieszę.
Mogę tylko powiedzieć, że marzenia się spełniają. To, co tutaj widzimy, to, co jeszcze zobaczymy, bo pod koniec tej uroczystości będzie można obejść całą szkołę. Wszystkie drzwi są otwarte dla tych wszystkich, którzy chcą zobaczyć. To myślę, że to, co ludzie zobaczą, po prostu będzie chyba w wielkim, wielkim wrażeniu będą z tego, co widzieliśmy i jakie warunki mieliśmy. Mieliśmy bardzo malutkie klasy, teraz mamy przestronne, no i jeszcze ta sala.
Podchodzimy, słuchajcie. Położymy nożyczki tutaj na tym i będzie hasło. Kto da hasło? 3, 4. O, i każdy trzyma swój kawałek.
Tak więc to miejsce stanie się dla Was wszystkich takim wyjątkowym miejscem wzbogacenia duchowego. Wszechmogący wieczny Boże, racz pobłogosławić to miejsce i spraw, by wszyscy dojrzewali w realizowaniu niektórych słów Jezusa Chrystusa, że jest On drogą, prawdą i życiem przez Chrystusa, Pana naszego.
Za polepszeniem standardu szkoły szły inne zmiany. Od momentu, kiedy zaczęły powstawać mury naszej szkoły, coraz więcej dzieci przebywało do naszej placówki. Jeszcze kilka lat temu do szkoły uczęszczało około 80 uczniów, a teraz już mamy przeszło 120. Warunki, jakie otrzymaliśmy dzięki wsparciu rządu, a także naszej gminy, spełniają nasze oczekiwania i sprawiają naprawdę bardzo wielką radość. Jesteśmy dumni, że nasz wójt dba o wszystkie placówki oświatowe. My jesteśmy którąś z kolei, nie ostatnią, z tego co wiem. Plany są, marzenia są. A co widać w dniu dzisiejszym, marzenia się spełniają i wszystko idzie na razie po dobrej myśli.